A teraz znajdujemy się w, w drugim miejscu ważnym dla Rządza i właściwie tak można powiedzieć, że świat naukowy po raz pierwszy dowiedział się o Rządzu za pośrednictwem odkryć, które miały miejsce w tym miejscu. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku w trakcie wybierania żwiru, prawdopodobnie już była czynna żwirownia tutaj, znaleziono pierwszy grób inhumacyjny, szkieletowy. W tym grobie znaleziono no, piękne dwa naczynia z brązu importowane, dwie piękne srebrne bransolety, wisiorek złoty. I właściwie od tego momentu określa się ten grób jako grób książęcy, ponieważ to było wyjątkowe wyposażenie, które nie znajdowało się zazwyczaj, nie wkładano do takiego przeciętnego grobu inhumacyjnego, takiego, można powiedzieć, nie, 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 nie osoby niezamożnej. Taka osoba niezamożna to zazwyczaj miała zapinkę z żelaza albo z brązu, a tutaj mieliśmy piękne dwie srebrne fibule, złoty wisiorek i naczynia importowane. I no niestety w Grudziądzu nie było wówczas muzeum, nie było towarzystwa jeszcze, które powstało tak naprawdę dopiero Towarzystwo Starożytności w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, właśnie za przyczyną Zygfryda Angera. A w kolejnym roku powstało, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku powstało Muzeum Miejskie. I te zabytki trafiły do rąk starosty chełmińskiego Stumpfelta, który przekazał te zabytki, podarował muzeum w Gdańsku, tak zwane Muzeum Prowincjonalne, Muzeum Prus Zachodnich. Ale okazuje się, że musiało być tutaj większe cmentarzysko, ponieważ w kolejnym roku, nie w kolejnym roku, ale w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku doszło do kolejnego odkrycia bardzo ciekawego. I mówi się o tym, że to był drugi grób inhumacyjny, drugi grób książęcy, w którym znaleziono też bardzo bogate wyposażenie, a więc znaleziono dwa naczynia importowane, dzban i paterę. Znaleziono trzy zapinki, elementy pasa, okucia i też takie piękne trzy wisiorki, dwa ażurowe, jeden z muszli kauri. I te zabytki przekazał też do Gdańska, ale już nie starosta, ale właściciel majątku Bom. Przekazał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. No były, było to takie bardzo spektakularne odkrycie, o którym no, nosiła i prasa, jak i y, również ta literatura y, naukowa, która wówczas się ukazywała. No ale Tymi zabytkami zainteresował się jubiler berliński Telega, Paul Telega, Telege. I on właściwie wystąpił do dyrektora Muzeum Prus Zachodnich, Hugo Conwenza, o wyrażenie zgody na to, żeby on wykonywał kopie tych zabytków w takich celach handlowych. No, dyrektor wyraził zgodę i tak się szczęśliwie złożyło, że te kopie dzbana i patery trafiły również do muzeum tutaj w Grudziądzu i właściwie szczęśliwie zachowały się do, do czasów współczesnych. A losy tych zabytków gdańskich no niestety były bardziej, bardziej takie smutne. Właściwie większość tych zabytków zaginęła i tak z bana pozostał tylko dzban bez uchwytu, a z patery pozostała tylko, tylko uchwyt. Pozostałe elementy zaginęły i zachowała się tylko jedna srebrna zapinka. Wszystkie pozostałe elementy z pierwszego i z drugiego grobu inhumacyjnego zaginęły. Ale właściwie można powiedzieć, że analizując to miejsce, literaturę, możemy powiedzieć, że to, to, to tutaj użytkowanie tego miejsca, mamy tu potężny teren, więc my tak do, do, do końca nie możemy powiedzieć, czy to tylko były dwa groby inhumacyjne, czy było więcej. Prawdopodobnie było więcej tutaj, ponieważ właściciel majątku Jakub Böhm opublikował pierwsze wyniki badań na tym pierwszym cmentarzysku, na którym byliśmy wcześniej, i również dołączył ilustracje kilku zabytków, które miały pochodzić z tego miejsca, ale one były troszeczkę starsze. Można powiedzieć, że one były tak z pierwszego wieku przed naszą erą, a te groby inhumacyjne były z pierwszego i z drugiego wieku naszej ery. Ale y, analizując również notatki Angera, y, y, wyszukałam taką informację, że y, Anger informował, opis, wykonując opis do gablot, które miały zaistnieć na ekspozycji muzealnej w, w Kolegium Jezuickim, a później w bibliote- w muzeum na, przy ulicy Lipowej dwadzieścia osiem. I on informował, że tutaj w trakcie wybierania żwiru obsunęła się, żwir się obsunął, znaleziono grób skrzynkowy z urnami, a obok tego grobu skrzynkowego też wysunął się grot krzemienny. I, i to właściwie Można powiedzieć, że ten grób krzemienny to taki jest jeszcze starszy, o tysiąc lat od tych grobów, a groby skrzynkowe są też oczywiście starsze od tych dwóch grobów inhumacyjnych. Te groby skrzynkowe opisał, to był jeden grób skrzynkowy, w którym było siedem naczyń i ten grób opisał Gottfried Osowski, to był taki archeolog, geolog, który przywędrował na Pomorze i prowadził tutaj badania. I on widział u Konstantego Florkowskiego siedem naczyń z tego miejsca. I teraz zapraszam na zwiedzanie ekspozycji muzealnej i zwiedzanie tego, co zachowało się ze zbiorów tych przedwojennych z cmentarzyska Rządz.